W nowoczesnym mieście mieszkańcy mają dostęp do aktywnego wypoczynku i rekreacji w pobliżu miejsca zamieszkania. A u nas w Poznaniu.
Jacek Jaśkowiak. Takiego prezydenta potrzebuje Poznań. Przedsiębiorca i społecznik, od pokoleń związany z Poznaniem. Sukcesy zawodowe zawdzięcza pracowitości i zdolnościom organizacyjnym. Pomógł inwestorom biznesowym stworzyć w Polsce kilka tysięcy miejsc pracy. Doprowadził w Szklarskiej Porębie do organizacji Pucharu Świata w biegach narciarskich. Podejmuje wyzwania, które innym wydają się nieosiągalne. Jacek Jaśkowiak, gospodarny prezydent, nowoczesne miasto.